Halo? Halo?
Halo, dzień dobry panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Michał Baterski z tej strony, odzwaniam sobie panu zainteresowanie naszym projektem inwestycyjnym i Media Age.
Rozumiem i co dalej?
Ja, ja tak rozumiem, że pan jest zainteresowany właśnie możliwością dodatkowego zarobku na inwestycjach. To się zgadza?
To się zgadza, oczywiście.
Dobrze. Ja w takim razie mogę panu wyjaśnić, w jaki sposób to działa i pomogę panu wtedy w aktywacji. Pan ma teraz chwilę czasu?
Mam tak z pół godziny.
Świetnie, no to nawet więcej niż nam trzeba.
Okej.
Dobrze, proszę mi powiedzieć, panie Krzysztofie, pan wcześniej już inwestował w jaki sposób? Przez konto maklerskie tylko, czy jeszcze w jaki sposób?
Okay. Ja inwestowałem z koparką.
Mhm, czyli kopał pan bitcoin, tak?
Tak, znaczy ja, ja mam kartę graficzną, wkładam tam taką szpatułkę, kładę bitcoina i mi kopię wtedy.
Mhm.
Odpalam kartę, kręci wentylator i mi kopię wtedy.
No, rozumiem. Dobrze, czyli nie tyle inwestował pan, co zajmował się pan kopaniem, tak?
Jakby, rozumiem, w sensie, w sensie jakby, wie pan, przyklejałem taką, taką szpatułkę do wentylatora w karcie graficznej, kładłem bitcoina i wtedy mi ta karta już, już tam kopała tego bitcoina i zarobiłem pieniądze.
Mhm. Mm, tak, tak, dokładnie.
No tak.
Dokładnie. E, tutaj wygląda to troszkę inaczej, tak? Tutaj nie będzie pan e, kopać, tutaj będzie pan zajmować się obrotem.
Nie będę, nie będę kopał bitcoina, okej. Aha, rozumiem.
Nie, czy to oczywiście pan może od, oddzielnie zajmować się kopaniem bitcoina, tak? Natomiast tutaj już chodzi o samo inwestowanie.
No tak, tak.
Czyli jeżeli mówimy na przykład o walutach wirtualnych, tak, no to tutaj będzie to polegało na tym, że pan będzie otrzymywać sygnał giełdowy od doradcy na konkretną walutę wirtualną.
Rozumiem. Aha. Aha. Rozumiem.
Tam no, pan kojarzy, jak wygląda, jak wygląda ruch na kryptowalutach, kojarzy pan też waluty wirtualne, które na przykład mają taki szybszy ruch krótkoterminowy, prawda?
I to dalej. No rozumiem, no taka, no taka, no taka moneta, ja tam kupuję taką, taką monetę z takim napisem B i wtedy tam kładę ją pod kartę graficzną i mi karta graficzna kopie, no. Kładę bitcoina i działa.
E, nie, pan tutaj będzie zarabiać na różnicy ceny.
Aha, czyli to, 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 to nie jest inwestowanie, to nie jest kopanie bitcoina, tylko to jest inwestowanie.
Mm. Inwestowanie właśnie, to żeby pan mógł zarobić na różnicach cen w walutach.
Aha.
No przykładowo, tak, co, co chciałem panu wyjaśnić.
Rozumiem.
Na przykład pan widzi, że jakaś waluta wirtualna w ciągu doby osiągnęła tam zysk dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści procent i tak dalej, prawda?
Aha, rozumiem, no. Aha.
To właśnie no, od tego jest właśnie nasz doradca, żeby panu wskazać, e, jakie waluty będą rosły, no bo jeśli pan orientuje się w kryptowalutach, no to wie pan, że one nie rosną po prostu chaotycznie, tak?
No tak, tak. No tak, w sensie ja, ja kupię, ja, no ja, ja kupię bitcoiny, proszę pana.
Są podstawy, dla, dla których one rosną.
Ja wkładam szpatułkę, kładę bitcoina i mi kopię karta graficzna.
No dokładnie. W związku z czym doradca z pomocą tego naszego systemu handlowego może określić, jakie będą ruchy na walucie wirtualnej i panu wskazać od razu sygnał giełdowy, że pan na przykład kupił altcoina, który teraz przez noc panu wyrośnie na przykład o trzydzieści procent.
No tak. Aha. Rozumiem.
Tak, tam, tam już od razu się ustali poziom wyjścia, czy take profit, żeby automatycznie panu zamknęło, żeby pan jak się rano już obudzi po zamknięciu sesji amerykańskiej, żeby pan już widział, jaki ma pan rezultat, prawda?
Aha. Rozumiem, no super, tak, tak, prawda.
W ten sposób. I to przekazuje panu już doradca inwestycyjny w toku z rozmowy.
Doradca, okej.
No tam dziesięć minut, piętnaście w ciągu dnia pan ma?
No mam, mam. Ja tam mam więcej, bo ja mało pracuję, tylko tam karta graficzna mi kopie bitcoiny i tak z reguły zarabiam, ale chciałem, ale chciałem zarabiać jeszcze więcej.
W sensie e, koparka bitcoina jest pana głównym źródłem dochodu, tak?
Tak, ja po prostu mówię panu, ja mam jedną kartę graficzną w komputerze i ja tam przyklejam taki, tako, taki, takiego, takiego kija, kładę tam, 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 tam takiego bitcoina, taką monetę i tam włączam kartę graficzną i wtedy kopię.
Mhm. No ja rozumiem, proszę, no nie musi mi pan wyjaśniać, jak to działa. E, dobrze, w sensie pan nie wchodzi, nie chodzi do pracy tam, nie chodzi, nie chodzi do pracy zawodowej, tylko pan po prostu tylko, tylko tym się zajmuje.
No to jest proste, jak to działa, on sobie kopię, nie chodzę, nie, ja to, ja to mam cholerę czasu.
Mhm.
Tak, ja tylko, ja tylko, ja tylko kopię, no, to bitcoiny.
Rozumiem. Nie, no spokojnie, jak najbardziej.
Bitcoina ja tylko kupię. No tak, tak.
Dobrze. I pan z jakiej kwoty chciałby pan zacząć inwestycję?
A, a od jakiej mogę?
No, taki minimalny to wtedy jest kwota tysiąc euro, prawda? Żeby pan już realnie miał z czego...
A, no to tak dwa tysiące euro, bo ja, ja, ja już czekam trochę kasy z tej koparki, no to tak dwa tysiące euro byłoby, myślę, że byłoby spoko.
Dobrze, a z jakiego banku pan by wtedy wpłacał środki?
Ja korzystam z mBanku.
Z mBanku. I pan ma tam kartę, tak?
Tak.
W mBanku.
Ja tam kartę, tak, tak, tak.
Mhm. Dobrze, w takim razie ja mogę panu wysłać teraz maila. Może pan przejść sobie na e, Krzyś...
To pan... To ja włączam komputer.
Tak, Krzysiolis pięćdziesiąt osiem.
Tak, tak, to jest, to jest, to jest mój mail.
To się zgadza, tak? Na Gmailu.
Tak, dobra, ja włączam komputer. Mail google kropka com wchodzę. I będziemy teraz inwestować, tak?
Tak, na razie aktywujemy pański rachunek, potem z panem skontaktuje się doradca inwestycyjny i on już e, z panem otworzy te pierwsze transakcje.
Okej. No super, no to dawaj, pan wysyłaj.
Dobrze.
To pan wysyła.
Sekundkę, sekundkę. Wysłałem panu e-maila.
To pan wysyła, ja czekam.
I teraz już powinien do pana dojść.
Aha. O, jest. Michał Baczewski, tak?
Dokładnie, proszę na to.
I teraz to platforma, tak? Ja mam jakieś hasło tymczasowe tutaj wpisać. Platforma. Ja wchodzę na platformę. I teraz kopiuję hasło. Eee, Krzysio...
Tak.
Małpa gmail kropka com, tak?
Mm, tak, tak.
Toczka com, tak? Dobra, i wklejam hasło.
No tak, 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 jak pan ma hasło.
No panie, nie działa, nie działa mi to hasło, panie.
To znaczy panu nie działa.
Chuja działa. No ja, ja...
Pan wpisał jakie hasło?
To które pan mi wysłał?
Te sześciocyfrowe, tak?
Tak.
Proszę jeszcze raz spróbować.
Ja próbowałem kilka razy i chuja to działa, no mówię panu.
To proszę odświeżyć stronę.
Odświeży, odświeżam, dobra.
Jeszcze raz proszę to wpisać.
Dobra, działa, działa, panie, хорошо, działa.
O, świetnie.
Deala.
Świetnie.
Działa.
E, tak, gdzie tutaj pana mam? E, pan przez telefon wszedł czy przez e, komputer?
Oxiamix, tak? Z komputera ja, ja teraz chodzę.
Przez komputer, dobrze.
Tak.
Czyli tak. E, widzi pan teraz zerowe saldo póki co, tak?
Tak, widzę zdrowe sa, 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 saldo.
E, tak.
Tu mam bitcoina, o takiego bitcoina ja właśnie wkładam do koparki i go, i go kopię.
I jeśli pan kliknie teraz... Tak. A ile pan, panu udaje się wykopać?
No jak mam, kupię sobie jednego, idę do sklepu z bitcoinami i kupuję taką jedną monetę, to potem posiedzi tak ta koparka z dziesięć godzin i wtedy mam już dziesięć takich bitcoinów, no.
W ciągu miesiąca. Mhm.
I to
dziesięć bitcoinów panu się udaje tak wyrobić, tak?
tak, jak ja kupuję sobie jednego bitcoina, to wtedy w ciągu dziesięciu godzin mam już dziesięć bitcoinów.
Mm, czyli z jednego bitcoina na dziesięć, no to całkiem sporo, prawda?
No całkiem, całkiem i to, i to tak, i to wie pan, to mi się tak w, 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 w ciągu doby, to mi się tak robi, w ciągu doby ja mam wtedy dwadzieścia cztery bitcoiny, wie pan? Kupię sobie jednego i mam dwadzieścia cztery bitcoiny w ciągu doby. Halo.
Świetnie. E, tak, tak, cały czas tutaj jestem.
Okej.
E, teraz może pan w takim razie mm, z lewej strony, znaczy, przepraszam, z prawej strony pan ma taki przycisk depozyt.
Okay. Deposit, da. No i dawaj pan, co tu mam zrobić?
Tak.
Master Visa, Visa, Mastercard, Stripe, P C I, D S S, yy, no.
E, dobrze, jak widzi pan to... Dobrze.
Compiliant.
I tak, tylko teraz tak, mamy tutaj e, dwa sposoby na aktywację.
Dokonaj wpłaty mam wcisnąć, tak?
Tak, tak, niech pan kliknie i tutaj będziemy mieli dwa sposoby na, tak, dwa sposoby na aktywowanie pana konta.
Klikam. OK.
E, pierwszy, pierwszy sposób jest tutaj przez platformę z pomocą właśnie e, karty, czyli wtedy jeżeli tak, to proszę wybrać tę kwotę tysiąc, tysiąc euro.
Klikam. Klikam, no. No i super, no, хорошо. Aha. No. tysiąc euro.
Tak, i co pan teraz widzi? Co pan teraz widzi?
No chuja to działa, panie, klikam dokonaj wpłaty i chuja to działa.
No sekundę, no kliknął pan dokonaj wpłaty, z prawej strony się pojawia Order tysiąc.
O, odher tysiąc, o!
Dokładnie, dokładnie, tak.
Zajebałem w ten przycisk i działa, no.
Teraz już działa, prawda?
Przypierdoliłem przycisk z piąchy i deala.
Super.
Check out mam, dobra. Dawaj pan, to ja tutaj piszę swoje dane.
Tak, i tam pan ma billing details, proszę wpisać imię, nazwisko.
Krzysztof.
Dobrze.
E, już tutaj patrzymy, numer telefonu. Halo, jest pan na linii?
Tak, cały czas jestem, cały czas jestem.
No i dobra. E, proszę pana.
Wie pan co, bo tutaj ten, no... To takie card number, mi się w ogóle tutaj, ja się mam card number i nie mam jakby miejsca, żeby wpisać, wie pan?
A co panu nie chce się wpisać jeszcze raz?
Jakby nie pokazuje mi się miejsce, żeby wpisać numer karty.
Eee, tak. Ma pan e-mail wpisany?
Mam wszystko wpisane, wszystko wpisałem poprawnie, tylko wie pan co, no...
Tutaj poniżej, e, poniżej your order pan ma tam już od razu wskazany card number, empire card.
Ale to ja panu, proszę pana, to ja panu mailem, ja panu, ja do pana mailem wyślę zdjęcie rzut z, rzut z ekranu, dobra?
Eee, czego?
Do tego co ja widzę, bo teraz wie pan co, bo jest taki problem.
Dobrze, niech pan spróbuje.
Bo ja nie widzę jakby tego miejsca, żeby wpisać numer karty.
Niech pan spróbuje, niech pan spróbuje wysłać, dobrze.
To pan chwilę poczeka, ja tutaj już robię screenshota. I jakby nie pokazuje mi się ten numer, to miejsce, żeby wpisać numer karty, mi się w ogóle jakby nie pokazuje, wie pan?
Dobrze, dobrze, czekam.
Eee, to ja panu już pokazuję.
Dobrze, czekam. Jestem już na poczcie.
To pan czeka, ja wysyłam. To, to będzie odpowiedź na tego maila, co mi pan wysłał, dobra?
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, to ja, to ja już poszło chyba. Już chyba poszło, dobra, jest, poszło. Pan sobie tam zobaczy, tam nie, jakby nic tam nie widzę, wie pan? Jakby nie mam tego, żeby wpisać tam numer karty.
Sekundę, sekundę, czekam, aż e, wiadomość przyjdzie.
Aha. No i co dalej?
Okej, otwieram.
No nie działa to, wie pan?
Sekundkę, sekundkę, muszę otworzyć.
Aha, to pan otwiera. Halo, jest pan na linii?
Dobrze, sekundę, tylko jaki pan numer tutaj wpisał?
To jest mój numer, z którego teraz, na któryś pan dzwonił przed chwilą.
Mm, rozumiem, to jest numer stacjonarny?
Nie, to jest numer komórkowy, proszę pana.
Mhm.
No i widzi pan, tam, tam pan zobaczy trochę niżej, bo tam widać, że nie ma jakby tego, tego miejsca, żeby wpisać numer karty, wie pan? Halo?
Tak, tak, tak. Widzę, widzę, sprawdzam.
Pan sprawdzi i tam jakby nie widzę tego w ogóle. Mi się to w ogóle nie wyświetla, że tam nie ma jakby takiego pola tekstowego, żeby wpisać ten numer karty.
Niech pan spróbuje, e, niech pan, niech, niech pan spróbuje odświeżyć stronę. Bo to mi się wydaje, wynika tutaj z plików cookies.
To ja odświeżam.
Dobrze?
Dobra, odświeżamy.
I nie uzupełniać danych, po prostu zjechać na dół.
Okej, to ja... To teraz dobra, nie uzupełniam danych, ale wie pan co? Mam możliwość wpisania numeru karty, ale nie mogę wpisać kodu C V C, wie pan?
Niech pan zjedzie na dół, sprawdzi. Aha.
Nie mogę kodu wpisać.
Niech pan wyśle teraz screenshota.
To ja...
Ewentualnie, ewentualnie...
Ja wyślę kolejnego screenshota.
Dobrze, niech pan wyśle tego screenshota, zobaczymy wtedy.
To pan zobaczy, pan teraz nie ma tego, tego kodu, żeby, żeby kartę zrobić, wie pan? Żeby wpisać kod C V C, to ja wysyłam panu screenshota.
Mhm. Niech pan wyśle, tak.
To ja wysyłam. O! Teraz, teraz pan sobie zobaczy, bo już wysłałem do pana.
Jeszcze nie przyszło. Dobrze, teraz dwie sekundki i przyjdzie.
To może zaraz przyjdzie.
Odśwież.
Jest? Ma pan?
Sekund, sekundę, jeszcze nie. O, coś przyszło.
To pan zobaczy. Teraz nie mogę tego kodu C V C tam wpisać, wie pan?
To właśnie widzę, to jest, mi się wydaje, że to jest związane z przeglądarką. Proszę jeszcze raz próbować odświeżyć. Bo tutaj na pewno jest z przeglądarką.
To, a może ja wejdę z, bo ja mam jeszcze w innej, z innej przeglądarki ja tam jeszcze wejdę, dobra? Z Edge'a ja tam wejdę, dobra?
Można i tak spróbować.
Ja tam wejdę z Edge'a i zobaczymy, jak tam będzie.
Niech pan spróbuje.
To ja wchodzę z Edge'a. Dobra, wchodzimy z Edge'a, okej.
Tak, proszę spróbować.
To pan chwilę poczeka, aż ja tutaj to zrobię. Dobra, robimy, proszę pana. Yy, Packagę. To ja sprawdzam, czy teraz już będzie działać. I wie pan co? I teraz ja nie mogę jakby wpisać, teraz mogę wpisać wszystko poza, w sensie nie mogę wpisać jakby numeru, w sensie tego, yy, do, daty do tej karty nie mogę wpisać.
Dobrze, niech pan sprawdzi.
Mam wszystko poza datą karty.
Na drugiej przeglądarce panu to nie działa z kolei.
Tak. Ja wyślę panu z kolejnego screena, dobra? Halo, jest pan na linii? Halo?
Tak, tak, cały czas jestem, cały czas jestem, tak.
A dlaczego się pan wycisza?
Nie wyciszam się, proszę pana.
Dlaczego?
Po prostu nic nie mówię w danym momencie.
No mi się wydaje, że pan się wycisza, bo jak pan... Bo ja jakby nie słyszę wtedy nic.
Nie, to, autom- to automatycznie tak działa.
Dobra, to ja panu wysyłam teraz kolejny, kolejnego screena z Edge'a. Tutaj pan Edge'a widzi i na Edge'u jest tak, proszę pana.
Dobrze, czekam.
Tak jak teraz panu wysłałem. Na Edge'u nie widzę jakby tego, tej, tej, tej daty ważności. Żeby wpisać nie mogę. Nie mogę wpisać da, da, daty ważności, wie pan?
Mhm. Zaraz, jeszcze nie przyszło.
Już powinno być, proszę pana.
O, widzę teraz jest, wejdziemy. Aha, widzę, widzę.
No nie mogę wpisać, proszę pana. Halo, jest pan?
Mm, tak. Mhm. To, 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 to nie jest możliwe, bo jeżeli u pana by przeglądarka tego nie akceptowała, to wtedy by e, u pana było po prostu szare. To system po prostu nie ruszył.
No ale proszę pana, no ja nie wiem, co ja mam tak zrobić. Ja chcę zarabiać w krocie, a tutaj się nie da. No panie, co to jest za gówno?
No, wiem jak możemy zrobić. Pan przecież ma bitcoina, może pan zrobić po prostu przelew bitcoinowy i nie, nie męczy się z kartą, przelewy, wypłaty te, tak, i wypłaty tak samo dostanie pan na bitcoina, prawda?
Bitcoina? To ja robię bitcoinowy teraz przelew. To ja robię bitcoinem.
No bo No, no bo ja też rozumiem, że chciałby pan zyski otrzymywać w bitcoinie, jeśli pan i tak działa na bitcoinie, prawda?
Tak, tak, oczywiście, no wiadomo, ja się zajmuję bitcoinami od lat.
O, no to nawet lepiej niż tą kartą.
To lepiej, no, to хорошо wtedy będzie, no.
Jest...
Jak to robimy? Halo?
To zaraz panu, zaraz panu podeślę, właśnie tutaj wysłam do działu księgowego, żeby panu, żeby panu wysłali.
Do bitcoina, dobra.
E, może pan teraz wejść na czat na żywo, wrócić się do platformy i tam będzie pan mieć, e, jak pan kliknie depozyt, to na dole będzie czat na żywo.
Czat na żywo, dobra, to ja odpalam czata.
Dobrze, proszę odpalić.
Y, tutaj platforma, wchodzę na platformę, dobra. I gdzie, gdzie jest ten czat na żywo?
E, co pan teraz widzi?
Muszę, muszę się dobra. Widzę swoją platformę, gdzie jest, gdzie, gdzie ten czat jest?
No proszę poszukać, tam na dole powinien pan go mieć.
No, o jest, czat na żywo, mam. I co mam tutaj napisać?
Super. I teraz do pana tutaj przyjdzie wiadomość od y, pracownika obsługi e, internetowej. On panu wyśle bezpośrednio już e, numer portfela bitcoinowego, kwotę i zaraz pan będzie mógł to wykonać.
Okej. Dobra, to pan, wys- to pan wysyła. To pan wysyła, no. Dobra, to niech pan wysyła.
Tak, dwie minutki, bo tutaj musi dział księgowy po prostu to przesłać.
Dobra, spoko, jasne.
Dobrze.
Okej.
Teraz tak, e, proszę mi powiedzieć, jak wygląda pana dostępność? No wiadomo, żeby doradca mógł się z panem skontaktować.
Ale ja już to panu mówiłem wcześniej.
No w sensie, ja rozumiem, że pan no, nie ma stałych godzin pracy, tak? No ale tam pan nie siedzi cały czas przed telewizorem, pan też ma swoje życie, swoje sprawy, prawda?
Ale ja mogę długo siedzieć, panie, ale jak mam zarabiać krocie, to ja będę siedział długo. No, do takich pieniędzy to ja mogę siedzieć.
Dobrze. No wie pan, no niektórzy klienci, którzy na przykład działają głównie na, jak pan, na kryptowalucie, tak, to też mają takie pewne wymagania, że na przykład tam e, powiedzmy do, do trzynastej nie dzwonić, dlatego że akurat są na tenisie czy coś, czy pan na golfie.
A to dzwońcie kiedy chcecie, to panie. A to się kontaktujcie kiedy chcecie, ja mam zawsze czas, ja jestem wolnym człowiekiem, proszę pana. Ja na, ja, ja na bitcoinach zarabiam, to wie pan.
O, teraz już dostałem informację od działu księgowego, że e, jest dla pana portfel. Za chwilę powinien go pan otrzymać właśnie w czacie na żywo.
To ja czekam.
Dobrze?
O jest! Mamy portfel! O panie, ale zajebisty. I tutaj go kopiuruję, dobra. Kopi kopiujemy.
Tak, i proszę wysłać po prostu równowartość tysiąca euro.
Tysiąc euro, dobra.
Dokładnie. Tysiąc euro, tak?
Ale wie pan co? Bo ja nie mam bitcoina.
A co tam się, co się, co się tam stało? Coś nie tak?
Nie, no panie, to nie działa, no panie, to nie wysłało mi się, ale to zniknęła mi jakby ta wiadomość, wie pan? Zniknęła mi ta wiadomość, tym bit- jakby był ten bitcoin i wtedy miałem tak, że on mi jakby zniknął, wie pan?
Też...
Ten wpis...
To ja panu wyślę jeszcze raz.
To pan wyśle jeszcze raz. Bo on mi znika, jakby wie pan, on po prostu znika po jakimś czasie. O! Poszło i teraz wie pan co? I zniknął mi znowu. I znowu mi jakby zniknął, wie pan?
Dokładnie.
On mi jakby zniknął teraz, wie pan?
A te... Mhm.
Jakby pojawia się ta wiadomość, ona jest, ona jest jakieś pół sekundy i wtedy znika, wie pan?
Dobrze.
To tak, tak to wygląda, nie wiem, o co tutaj chodzi.
Dobrze, rozumiem. Czyli panu zniknął. Teraz powinien się po, po, powtórzyć. Teraz właśnie panu wysłałem jeszcze raz.
Ale wie pan co, to, to, to się, się pokazuje pół sekundy i potem znika, wie pan?
Będzie pan teraz? Mhm. A może pan wysłać screenshota?
To ja panu mogę wysłać. To ja wysyłam.
Super.
Pan poczeka. Już tutaj już zaraz robię dla pana. No jakby wie pan co, no znika mi to, no kurwa.
No właśnie rozumiem, coś tutaj dziwnego. Może ma pan zawirusowany komputer, dlatego panu znika.
Aha. Nie, ja się, ja się znam na bezpieczeństwie, proszę pana, ja to nie mam zawirusowanego komputera.
Aha.
To ja, to ja, to ja wysyłam panu kolejnego screenshota, ja pan, pan sobie zobaczy, jak mi to znikają te wiadomości. W sensie, jakby jest wiadomość, ale, ale ten, ale jakby wie pan, po prostu wywala mi się jej, jej, jej treść.
Okej.
Nie mam treści wiadomości. Pojawia się na pół sekundy i znika.
Aha, rozumiem.
To ja panu podsyłam teraz y, kolejnego screenshota. To chyba poszło do pana.
Świetnie, czekam.
Już chyba poszło. Tak mi to wygląda, wie pan, tak to znika. Halo.
Tak, tak, tak.
No znika mi to, wie pan.
Aha. Znika.
Poja- Pojawia się na pół sekundy i mi znika.
Znika panu, rozumiem. To niech, to nie, to niech pan kliknie tam z prawej strony, ma pan przycisk kopiuj i to się panu skopiuje.
Ale klikam to i mi się, chuja mi się kopiuje, wie pan?
Po prostu klik.
Jak ja to klikam, wtedy mi się...
Kopi, proszę wkleić w drugim miejscu, proszę wkleić w drugim miejscu.
No ja wklejam i pan zobaczy, co mi się tam wkleja. To ja panu pokażę, co mi się wtedy wkleja, okej?
Proszę, proszę w y, odpowiedzi na czat wkleić, co się panu wkleja.
To ja panu, to ja panu wkleję. Bo nie wiem, czy panu też to nie zniknie, nie? To ja może mailem to wyślę. Więc wtedy mi się, jak to skopiuję, to, to ja wysłałem, to ja wysłałem już, proszę pana, wysłałem to teraz, to, to co mi się, to co mi się tam kopiuje, nie?
Nie, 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 proszę to, nie, nie, proszę to wysłać właśnie w tym.
Oj kurwa, znowu, to co wysłałem teraz mi znikło, wie pan?
Ale y, pan niczego tutaj nie wysłał.
Wysłałem przed chwilą, ale wie pan co?
Ono, ono nie zniknęło, dlatego że tutaj, jeżeli by na przykład otworzyłem teraz metadane, to tutaj w, w wiadomości, którą pan otrzymał, jest informacja o znakach, które zostały do pana wysłane. Pan po prostu zrobił B T C myślnik.
Aha, dobra. To ja kurwa nie wiem, co już tutaj zrobić, no. Kurwa, pierdolę te inwestycje, panie. Do normalnej roboty chyba zaraz kurwa pójdę.
Ja chyba wiem, w czym jest problem. Ja chyba wiem, w czym jest problem.
Czym? Czym jest problem?
Pan ma, pan ma wirusa na komputerze. Powinien pan usunąć aplikację Paint.
A dlaczego mam usunąć Painta?
Dlatego, że pan, panu Paint e, wymazuje informacje, które potem wysyła pan na screenshotach.
Ale co Paint ma, ma, ma do tego, proszę pana?
No dlatego, że wszystkie te screenshoty tutaj według naszego e, działu technicznego są przerobione w Paincie.
Ale jakie, w jakim Paincie? O co panu chodzi?
No w aplikacji po prostu, wie pan, w szkole podstawowej były lekcje z Painta, że jak wycinać, jak dorysować coś na zdjęciu.
Ale ja, ja żadnego Painta nie używam, panie.
No i pan rozumiał, panu dlatego mówi, proszę usu- dlatego proszę usunąć Painta, dlatego że ten wirus panu zmienia treść screenshotów.
Ale o co panu chodzi? Ja żadnego Painta nie mam, panie, ja go dawno już wyjebałem.
Jak? A proszę wpis... A to proszę to jeszcze raz sprawdzić, bo widzę, że pan dalej go ma. Ewentualnie jest jeszcze gorszy wirus, nazywa się Photoshop.
A Photoshop, dobra, a, a GIMP też może być? Bo ja mam chyba GIMPa, wie pan?
E, oj, też proszę go, też proszę go usunąć.
GIMPa też mam usunąć, dobra, a to tu jeszcze, a może mogę to, to jeszcze, to jeszcze, no, to tam Affinity Photo jeszcze, nie? Mogę usunąć, nie?
Mhm.
Wszyscy, wszystkie te programy do, do grafiki mam, mam, mam wyjebać, tak?
Tak, do... Tak, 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 dokładnie, dokładnie.
A, okej. Ale nie mogę ich wyjebać, bo są mi potrzebne do pracy, wie pan?